TVP stara się zrobić wszystko, żeby widzowie pozostali przed telewizorami do późnych godzin wieczornych. Dzisiaj ta sztuka ma bardzo duże szanse na powodzenie, ponieważ publiczny nadawca zdecydował się wyświetlić jeden z topowych filmów akcji w całej historii kinematografii. Nie ulega wątpliwości, że warto spędzić ostatnie chwile przed pójściem spać z Telewizją Polską. TVP w swoich planach ma nie tylko serwowanie coraz to nowszych pomysłów na wielkie show, ale także wyświetlanie produkcji, które przed laty wpłynęły na obraz dzisiejszej kinematografii. Jeden z takich przełomowych obrazów zostanie wyświetlony już za kilka godzin. Wszyscy miłośnicy kina powinni być ukontentowani możliwością odświeżenia sobie wielkiego klasyka. Z kolei ci, którzy nie mieli jeszcze okazji się z nim zapoznać, będą mogli po raz pierwszy przekonać się o tym, jak przed latami stworzono dzieło bijące na głowę wiele obecnych blockbusterów. TVP wyświetli dzisiaj najlepszy film akcji wszechczasów. Agent 007 stał się jedną z najbardziej kultowych postaci literackich. Nic dziwnego, że od momentu, kiedy jego przygody zostały przeniesione na ekran, filmy z Jamesem Bondem stały się wyznacznikiem najlepszego kina akcji. Pierwszym aktorem, który miał przyjemność wcielić się w brytyjskiego agenta, był Sean Connery. Cały świat zadrżał, kiedy przyszedł moment, w którym gwiazdor zdecydował się nie kontynuować swojej kreacji w kolejnych filmach spod znaku 007. Wydawało się, że jego zastąpienie będzie wręcz niemożliwe, ale wtedy na planie kolejnej produkcji pojawił się Roger Moore, który przez następne lata z powodzeniem święcił laury w filmach o Jamesie Bondzie. Po raz pierwszy widzowie mogli zobaczyć go w Żyj i pozwól umrzeć wyprodukowanym w 1973 roku.
Film z miejsca stał się wyznacznikiem superprodukcji dla kolejnych filmów nie tylko o najbardziej znanym agencie, ale dla wszelkich produkcji kina akcji. Nic dziwnego, że TVP zdecydowało się właśnie na ten klasyk, który zostanie wyświetlony dzisiaj o 23:30 w telewizyjnej jedynce. Fabuła Żyj i pozwól umrzeć rozpoczyna się w dramatycznym momencie, kiedy to w ciągu jednej doby swoje życie traci trzech brytyjskich agentów. Tożsamość zabójców ma oczywiście ustalić nie kto inny, jak sam James Bond. Głównym podejrzanym jest Mr. Big, który kontroluje nowojorski światek przestępczy. Okazuje się, że im bardziej agent 007 zgłębia całą sytuację, tym bardziej szokujące fakty wychodzą na światło dzienne. Mr. Big zdaje się prowadzić podwójne życie, a wszystkie tropy prowadzą na karaibską wyspę. Tam Bond musi stawić czoła sekcie wyznawców kultu voodoo. U boku Roger Moore'a można zobaczyć m.in. Jane Seymour, znaną w naszym kraju głównie za sprawą serialu Dr. Quinn. W Żyj i pozwól umrzeć wciela się w rolę Solitaire i przypada jej zaszczytna rola dziewczyny Bonda.